Cześć. Dawno nie było filmów z Kruszynką, chyba tylko był jeden. Ej, poczekaj, zjeść Dawno nie było filmów z Kruszynką, chyba był tylko jeden na początku, jak przyjechałaś do nas, chyba u ciebie pani doktor. I w ogóle ci by nie pokazywałem, a ty jesteś już całkiem zdrowa. Chodzisz sobie po łączce. O, proszę bardzo, jaka jesteś ładna. Jaka jesteś ładna. To jest Piotrusień z Pawełkiem. Się widzę, zaprzyjaźniłaś, co? Może będziesz taką mi zastępczą mamusią troszeczkę. Kruszynka u nas jest, nie wiem, chyba za dwa miesiące jesteś u nas. No masz dobry apetyt, jak widać. <laughs> Przepychasz się tutaj. Przepychasz się tutaj do tego paśniczka. Fajnie tutaj tak jaśniejesz. Może cała będziesz taka jasna, co? Ej, Pawełek, Pawełek. <laughs> Pawełek, co tu się dzieje? Hmm, wszystko dobrze u Kruszynki jest. Na początku przyjechała do nas taka zasmarkana, ale dostała tam serię lekarstw. I ty też tutaj zaglądasz? Miłeczku, też tu zaglądasz? <laughs> Tak. A to filmik jest z Kruszynką. A ja byś rzuciła całą tą sierść, byś miała taką tutaj gładziuteńką. A tu masz te futerko. Strasznie długo niektórym, o. Tak. Niektóre właśnie kucyki właśnie szybko tą sierść gubią, już nie wiem, dawno już mają taką letnią. A niektóre mają takie, o, ten się zakochał następny we mnie. Następny się we mnie zakochał. Kawaler. Następny kawaler się we mnie zakochał. A Kruszynka jeszcze ma takie placki. A tutaj jest morda Piotrusia. Hej, spokojnie, nie przepychajcie się. Nie przepychajcie się, tu się filmy kręci, no. O, już znowu. Znowu to samo. Znowu to samo. Będę musiał ją zamykać chyba. Tak więc, Kruszyn, ej, spokojnie, Kruszynka was pozdrawia. No, taki film.